Witajcie w ostatnim odcinku z tego sezonu. To jest
Ale nie, niespodzianka, w trzecim se- sezonie będzie nowy kosmita.
X D, po co im teraz to mówiłeś?
A.
Ale dobra, trudno, ale to akurat prawda, będzie nowy kosmita, więc spokojnie.
Ja planowałem, że, był, że będzie czarny kosmita.
Chłopie, ja nie wiem, czy będzie czarny kosmita, ale zobaczymy.
No.
Ale mi w ogóle to nie...
A jaki, jakich jeszcze kolorów nie, mia, nie mieliśmy?
W ogóle...
Granatowego, czarnego.
A nie mieliśmy na...
Fioletowy chyba już był.
Nie, no był fioletowy. Nie mamy jeszcze czarnego, e, różowego, ale różowy może się pojawi w trzecim sezonie.
Albo granatowy!
No dobra, zobaczymy, ale my nie przedłużamy i zapraszamy. Kosmito, no weź nas! Nie, no proszę, wypuść, wpuść nas.
Nigdy. Nigdy i może ja, i może wam zablokuję dom, albo was postrzeję.
Nigdy was nie wpuszczę.
I wypadł stąd, albo was zastrzeję.
Chłopie, nie mów takich słów.
A no, zapomniałem.
Da, to trudno. A, dobra.
I zobaczcie, widzicie, co tam postawiłem?
Chłopie, przecież to ty.
Teraz to jest ze mną ogromnych sąs.
Wiecie co? Zniszczę was. Ta, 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 tylko pogadynki sobie wymyślasz, bo, bo pamiętasz, jak do nas mówił tak zielony kosmity, kosmita, że powróci w drugim sezonie? Ale on mówi prawdę, on powrócił. Nie atakuj go, chłopie! Lepiej się stąd z, zwymajmy. Lepiej chodźmy stąd, bo, tu, bo jeszcze gorzej z nami będzie.
Dobra, musimy, a Boże, musimy zrobić taką swoją bazę, bo on nam przejął, on nam przejął dom.
No właśnie, nie wiem jak. Spróbujemy. Albo czekaj, mam pomysł.
Albo trzeci. Tylko żeby sobie...
Szybko, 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 Nikoś do domku tamtego. Pamiętasz, jeszcze nam nie zniszczyli tego domku. Ej, słyszałeś te dźwięki?
A co jak on nam popsuje dom za chwilę?
Boję się trochę, ale już nie. Ej, dobrze, że niko- nie ma żadnej wojny.
Czekaj. Na jeden, na... Ej, nie, na jeden nie psuje nam. Boże, nawet nie puść... Ej, Boże, dzieci są przed domem nasi. Ej, dzieci on nie puszcza.
Serio? What? Fakty! What the Sigma? Co tu się dzieje?
Łocie panie! Zauważył mnie! Mały problem, mały przypał, mały przypał. Ej, czekaj, przecież to mój dom. Już mi stąd, chłopie!
To szybko idź do tego domu.
Nara. Zbanowałem go.
Jest, piszę do domu, jedź do domu jeden. Znaczy do domu. Ja przyjechałem do domu tam, gdzie my byliśmy.
Druga. Musia... Przepraszam, widzowie, musiałam ich zbanować, bo, bo przeszkadzają. Ech, dobra, Nikoś, przyszłem.
A czemu on jest? I musimy się schować.
Lepiej schowajmy się w tej łazience, bo, bo nie pamiętasz, jak było wcześniej.
No bardzo, on właśnie tutaj przyszedł.
No, boję się troszeczkę. Czekaj, Nikoś. Idę sprawdzić do okna. Hmm, czy kogoś? Tu, tu.
Szybko!
On tu jest, Nikoś, chowaj się do łazienki!
Nie, nie, to było cudownie!
Nie, chowaj się do łazienki!
I są z przodu. Ty nie otwieraj!
Dobra, nie otwieram. Musimy tu być. Nie ma, nie mamy innego wyjścia.
Ja zamknąłem. Mam nadzieję, że nie przyjdzie.
Słyszałeś to?
Wiem, co? No?
Dobra, dobra, szybko, szybko.
Nagrywam się.
Uciekaj! No właśnie! Ja Houston! E, co to jest za wyspa?
Ej, daję ci wiem.
Nie, nie. Tam jest jego wyspa!
Co tam?
No!
Nie!
A!
Strzelam do tego.
Ach, gdzie ja jestem? Właśnie jesteś mój. Jak to? Nikoś, w ogóle jesteś w tym statku?
Ojciec nagle powiedział kosmita.
Szybko. Nie, nie ma go. No, sobie teraz jaja robisz. Nikoś! <laughs> Nie. No co z Nikosiem się stało? Nie powiem, to mój sekret ważny. Jedziemy na policję. Że, że co? Cicho bądź, jedziemy na policję. No nie! No to ja idę. No co? Gdzie ty? O nie. Chyba słyszałem policję. O nie, tam jest policja! Nie, w końcu mamy cię. W końcu mamy cię. Pamiętasz, jak tam uciekłeś? No Boże, bo musiałem iść do wojska, nie.
Dobra, teraz się tam tu nie przyznawaj. Tylko... No nie, jedzie do mnie, jedzie! Ha, do wody wle wleciała. Co, co to jest? Wsiadaj do auta! Dobrze, już wsiadam, już wsiadam. Jedziemy do policji. Brum, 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 brum. O nie, będę siedzieć. Wysiadaj już! No dobrze, wysiadam, wysiadam, wysiadam. Czemu ja idę do tego więzienia? Nie wiem dlaczego. Co, co jest? Czemu przez chwilę było światło zgasnięte? A, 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 a. To koniec był, papa.